Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Całkiem niedawno wrzucałem Wam test Goodyearów całorocznych Four Season, ale generacja trzecia na Toyocie ProAce. No i jak pewnie widzieliście, a może nie, specjalnie sobie nie radziły na tej mojej działce, gdzie testowaliśmy przeróżne opony. Linki do tych różnych testów, łącznie do tej właśnie Toyoty z Goodyearami macie w opisie. Sam właściciel był trochę zaskoczony. Myślał, że Toyocie pójdzie znacznie lepiej na tej mojej działce. Tak jak Wam mówiłem nieraz i to chyba kamera trochę oddaje, działka jest, słuchajcie, pod górkę lekką. No ale jest to działka z trawą pod spodem, nie ma tu żadnego asfaltu. I momentami też padał taki bardziej lód z nieba niż śnieg. W związku z tym właściciel postanowił dograć kawałek u siebie gdzieś tam pod domem i też wjeżdża Toyotą po śniegu, ale po zaśnieżonej ulicy, a nie tutaj, tak jak tutaj trawie. No i powiedział, żebym wrzucił ten filmik na kanał, żeby pokazać jego test. No to wklejam.
Pomyślałem, że po tych wszystkich filmikach Fix and Drive'a, w tych jego zaspach dwudziestocentymetrowych, pomyślałem, że sprawdzimy te Goodyeary w tym, w tym ProAce'ie w takich, powiedzmy, prawdziwszych warunkach drogowych. To znaczy mamy tutaj podjazd. Tego nie widać na filmie, ale tu jest górka już jakieś piętnaście dwadzieścia stopni już pod górkę. Pod spodem mamy asfalt. No i przysypany jest, tu generalnie w ciągu dnia było rozjeżdżone, teraz od godziny pada, więc jest świeży śnieg. No i zobaczymy, słuchajcie, w warunkach asfaltu, czy Goodyear All Season wyjedzie, czy nie wyjedzie. Dobra, no to ruszamy. Ruszyłem bez problemu. Przyspieszam. Stop. Nie poczułem nawet buksowania. Spróbujmy jeszcze raz. Zero. Ruszamy. No teraz lekkie buksowanie, ale nieproblemowe. Dobra, wycofam trochę. Fix and Drive zawsze cofa parę razy, więc nie będę gorszy. I jeszcze raz.
Dobra, stoimy. Jedynka i ruszamy w górę. Lekkie buksowanie czuć, ale jedzie raczej bez kłopotu. Stop. I jedyneczka. O, teraz większe buksowanie, ale, ale dał radę. Ok. Jeszcze raz. Jedynka. Nie no, raczej, raczej bez problemu tutaj rusza. Znowu stop. O, o, teraz nie chcę ruszyć. Jeszcze raz. Nie chcę ruszyć, buksujemy. Dobra, cofam się trochę. Jeszcze raz. No, chyba wykrakałem. No, teraz ruszył. Tu jest coś bardziej ślisko. Jeszcze raz. No rzeczywiście, nie mogę tu ruszyć. Więc albo jest większa górka już, albo... No, teraz buksuje, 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 buksuje i poszło. No dobra, czyli... Czyli generalnie nie jest źle, ale jednak gdzieś tutaj jest moment wyślizgany i już nie mogę tak łatwo ruszyć. Spróbujemy jeszcze raz. No tu bez problemu idzie. Stop. Jeszcze raz. O, tu ten moment, tu nie mogę ruszyć. Nie wiem, czy tam jest jakiś lód pod spodem, ale jeszcze raz. No męczy się, widać, buksuje. Ruszył, ruszył z męką, ale ruszył. I jedziemy. No dobra, no to tyle z moich testów. Pozdrawiam.